Ech, tacy piłkarze to mają dobrze. Dużo zarabiają, robią to, co kochają, a na dodatek są popularni.
No co ci powiem? Masz rację.
Powiem ci, że mogłem kiedyś skończyć tak jak oni.
Naprawdę? Dlaczego?
Za dzieciaka rodzice wysłali mnie do szkółki piłkarskiej, gdzie szło mi naprawdę dobrze. Z drużyną młodzików zdobywałem różne puchary. Byłem kapitanem. W wieku 18 lat podpisałem oficjalny kontrakt z Legolonią Biały Kloc. W moim debiucie zostałem sfaulowany bardzo groźnie, przez co złamałem nogę. Po badaniach moja noga już nigdy nie była gotowa do gry. I tak zakończyłem karierę.
Skoro miałeś takie życie, to dlaczego tak skończyłeś?
Moi rodzice umarli 2 lata po tym w wypadku samochodowym. Załamałem się. Zacząłem pić. Dalej sam wiesz, jak było.
Mieć takie życie i to stracić. Szkoda mi cię.
Ech, no cóż, trzeba sobie jakoś radzić.
Ano trzeba.
Umiem też grać na pianinie.
A to nieźle. A wiesz, że można na tym zarobić?
Wiem, że można, no ale niby gdzie?
W parku możesz grać na napiwki. Jutro mogę podjechać i pomóc ci je zabrać.
Spoko, jasne.
O, dobra, tam jest miejsce.
Problem tutaj z tym pianinem.
Cholera, stare, czy tego pianina przypadkiem nam nie ukradną? Albo miasto nas za to nie ukarze?
Spokojnie. Nakleimy naklejkę miasta, to się nie przyczepią.
Cholera, trochę się boję. Na dodatek nie mam jakiegoś ładnego stroju, żeby grać. Jakiegoś kapelusza, żeby te napiwki dostawać.
Spokojnie. Wszystko się załatwi. Tylko przyczepię naklejkę i pójdziemy do domu i wszystko będziemy mieli. No i teraz wyglądasz świetnie. Możesz grać. On gra po prostu genialnie.
Fantastycznie gra.
No, no, miałeś rację. Nieźle mi się udało zarobić.
Ano widzisz, trzeba słuchać kumpli.
Witaj, mam dla ciebie ciekawą rzecz.
Witam! No mów!
W parku na pianinie gra bardzo utalentowany pianista. Dziennie zarabia prawie 1000 złotych.
Co? Aż tyle? Muszę to zobaczyć! Może coś z tego będzie! <laughs> Witaj, utalentowany człowieku!
A kim jesteś?
Osobą, która może ci pomóc! Bądź jutro przy scenie!
Dziwna propozycja, ale niech będzie, no.
A teraz na scenę zapraszamy pana Krzysztofa Zalewskiego.
O, może to nie jest amfiteatr, ale <sighs> o tym zawsze marzyłem.